Duchu Święty, przyjdź tak jak chcesz te umiłowanie. Jak widzimy, znajdujemy się na cmentarzu. Tu wielu z nas ma swoich bliskich już. Nieraz i mama, i tata, bliscy, dziadkowie, niektórzy nawet i dzieci może stracili, chociaż są, były młodsze od nich. Są to dramaty, przyjaciele, ale w Chrystusie życie się dopiero zaczyna. Obyśmy my wszyscy mogli się spotkać razem w niebie, kochani. Mądrość wychwala samą siebie. Jeżeli będziemy się trzymali Słowa Pańskiego, żyli Jego tylko miłością, ufali tylko Jemu, Panu naszemu Jezusowi Chrystusowi, to nadzieja dla nikogo z nas się na ziemi nie skończy, a zacznie się wszystko wraz z tym przejściem właśnie do wieczności. Bo <laughs> dopóki tak naprawdę jeszcze tego przejścia nie ma, tego ziemskiego płaszcza nie zdejmiemy, nie możemy o nikim powiedzieć, że jest naprawdę szczęśliwy. A szczęście wielkiej na ziemi, które się musi zacząć, żeby mogło trwać przez wszystkie wieki, to jest wyłącznie Jezus Chrystus, kochani. Szczęście największe dla ludzkiej duszy, tu i teraz, na zawsze. Niech tak będzie. I właśnie dla całego życia, dla całej ziemi. Wszystkie góry tętnią życiem, ziemia wybucha radością, kiedy człowiek jest z Bogiem. Naprawdę, dla nas to wszystko Pan Bóg stworzył, abyśmy żyli, abyśmy byli szczęśliwi. Dlatego musimy się troszczyć o siebie wzajemnie. I Słowo Boże brzmi tak, żeby, że każdy musi baczyć, jak to jest z Nim, bo jeżeli darmo otrzymuje łaskę, to po to, aby się dzielić z braćmi, aby każdy mógł być święty z nas. Nie wiemy, nie rozumiemy, ale wystarczy niewiele, a Bóg zrobi całą resztę, kochani. Trzymajmy się Boga, Pana naszego, a wtedy nawet jeżeli ktoś będzie rzeczywiście leżał pod krzyżem swoim ciężkim życiowym, nie, nie zostanie tak na ziemi, ale wszyscy razem naprawdę trafimy do nieba. Za przyczyną niepokalanej Panienki Maryi, kochani. Módlmy się i bądźmy szczęśliwi. Dziękuję. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Dziękuję.